Hej kochani, w dzisiejszym takim krótkim odcinku chciałabym Wam zaprezentować nową postać, którą Klei na razie dodała do beta testów Hamleta. Jest to jedna z dwóch postaci, które zostaną dodane w momencie, kiedy tylko właśnie Hamlet opuści Early Access. Na razie są one w tym beta testach, można sobie nimi pograć, potestować i zobaczyć, o co chodzi. A więc przedstawiam Wam Wagstaffa. Jest to typowo taka steampunkowa postać, <laughs> jak widzicie. Ma ona fajne okularki. Ma ona swoją zakładkę. Nie wiem dokładnie jeszcze, jeżeli chodzi o jej statystyki i jej wady i zalety, ale tyle co wiem, to Wam powiem. Zacznijmy od tego, że nasz Wagstaff jest ślepy. <laughs> Bez swoich okularków cała gra, cały praktycznie ekran poza tym środeczkiem jest zamazany. Jak widzicie, on ledwo co widzi. Także na wstępie dlatego mamy takie gogle, które jak założymy, to sprawiają, że widzimy o wiele lepiej. Jedną z ważniejszych rzeczy oczywiście u naszej pięknej nowej postaci z niesamowitą fryzurą jest to, że ma ona swoją zakładkę, w której może krawcić różnego rodzaju gogle, dzięki którym widzi na różne sposoby. W tym momencie zaprezentuję Wam każdy z nich, ponieważ jest to coś niesamowitego. Wykonanie ich nie jest aż takie łatwe, ale nie jest aż takie złe. Podstawowe gogle, jak widzicie, one mają wytrzymałość, która schodzi, ale jedno złoto, jedna dupka to nie jest nic strasznego. Tutaj kolejne, kolejne, no tu już może być trochę gorzej, ponieważ, ponieważ jest potrzebny czerwony gem. A tu mamy inne zabawki, które też sobie zobaczymy. Poza goglami mamy jakieś steampunkowe budowle. Mamy świetną parasolkę. Jest ona niesamowita, też można ją wykrafcić właśnie tutaj, w tym, w tej fajnej naszej zakładce. Poza tym mamy trzy rodzaje, w sumie to cztery rodzaje gogli, no te pierwsze podstawowe i teraz tak. Mamy gogle, które sprawiają, że wszystko co żyje jest na czerwono, a cały świat jest na niebiesko. Jest to dosyć, no, dziwny widok, ale myślę, że bardzo fajnie zrobione. Kolejne gogle. <laughs> To jest po prostu coś niesamowitego. Ten ekran jest pomniejszony, ale jest to tak fajnie zrobione. Jest to, jest to po prostu, no mi się to mega podoba. I mamy jeszcze jedne gogle. Tylko że te gogle mają o tyle fajnie, że one strzelają. <laughs> Także jak widzicie, no niestety strzelają ogniem, więc dostajemy kubki ashes zamiast mięska. No ale wróćmy do podstawowych gogli i zobaczmy, co mamy tutaj za machiny. <laughs> To jest oto, niestety on jest tak przodem ustawiony, ale jak właśnie zwrócicie uwagę, jest to taki ptasior, który jak się włączy, rozwala nam struktury. I nie bez powodu postawiłam tą strukturę obok. Teraz postawimy sobie drugą. Kolejny gadżet, którym posiadamy, to parasolka, którą Wam wcześniej pokazałam, którą jak użyjemy, przynosi nas właśnie do tej drugiej budowli, którą mogliśmy sobie zbudować też z naszego, z naszej zakładki kraftującej.
Jeżeli chodzi o statystyki, dwieście dwadzieścia pięć głodu, sto pięćdziesiąt i sto pięćdziesiąt. Myślę, że są to takie nawet ok statystyki, ale niby ma duży żołądek, ale z tego, co było w jego wadach i zaletach wypisane, ma on delikatny żołądek, więc nie wiem, jak będzie reagował na jakieś różne jedzenia. Nie wiem, co mu tutaj w sumie nie mam mu co teraz zrobić do jedzenia, ale zobaczmy na przykład, jak zje sobie nasiono. Jak widzicie, stracił życie. Stracił życie, ponieważ nie wiem, czy to było surowe. I znowu stracił życie. Wydaje mi się, że przygotowane potrawy będą jednak smakowały mu lepiej i będzie on, y, po prostu zdobywał głodek, znaczy zaspokajał głodek, a nie będzie tracił życia. Ale tego wam nie obiecuję. <laughs> Zobaczę w praniu się. Dajcie znać, co myślicie o tej nowej postaci. No, ja mam nadzieję, że się podobało. Do następnego. Bye!